Również w tradycji chrześcijańskiej pojawia się kolejne zwierzę, którym jest pelikan, który również oznacza Chrystusa. Nawet często zdarza się, że jest przedstawiony ten pelikan przy ołtarzu. Byłem w tym roku w katedrze brukselskiej i tam przy ołtarzu stały pelikany, które tak, podtrzymywały może inaczej menzę ołtarza, czyli to, na czym leży mszał i korporał i kielich.
Wyrzeźbione. Tak, tak, no.
Ta menza była podtrzymywana przez pelikany.
A dlaczego?
Bo pelikan, według różnych informacji, ma taki styl, że w sytuacjach dramatycznych karmi sobą swoje niemowlęta i swoje pisklęta. I dlatego też oznacza Chrystusa, bo Chrystus karmi nas sobą, kiedy w Eucharystii daje nam siebie pod postacią ciała i w swojej krwi.
Tak. Daje nam siebie. Dajesz nam siebie.
W białym chlebie, tak jest, śpiewali to <laughs> u nas w parafii.
Tak.
A dla siostry?
Dla mnie pelikan, ten jego wielki dziób, w którym gromadzi jedzenie, ale to nie jest kwestia tego przyda się.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest problem w wielu miejscach tych przydasiów, które nie jest godne naśladowania, ale takie myślenie do przodu, nie? Takie przezorność, takie czuwanie, że dzisiaj jest obfitość, jutro może być gorzej i od razu mi się to kojarzy z życiem duchowym, bo no, Pan Bóg dopuszcza na nas i noce ciemne, kiedy jest ciężko, i dopuszcza na nas obfitość łask.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ważne jest, żeby, święty Ignacy to mówił, nie? Żeby w tych momentach nie podejmować żadnych decyzji, ale czerpać w tych dołkach, ale też w tych wyżach też nie, nie?
Mhm. W tych dołkach. Mhm, tak.
Że czerpać z tych okresów jak najwięcej, żeby starczyło nam na codzienność. I to tak myślę, że można porównać do pelikana.
Mhm. Taki pelikan.